Pan Krecik rządzi. Wszystko mi przeorał. Ja wycinam sobie liliowce. Wycięte. A na puste miejsca wsadzam. Przyjechała dostawa na taczce. Sadzimy. No i wysprzątane, podlane i wsadzone. Czyli aksamitki, śmierdziuchy, które były na ogrodzie z tyłu na warzywniaku. I teraz będą cieszyć z przodu. Oczywiście pomdleją nam troszeczkę, ale będziemy podlewać i będą stały aż do przymrozków. Tak uzupełniam sobie co roku rabatki. Z tyłu sieję jednoroczne, a później jak pogoda pozwala pikuję, bo padało w końcu. Tutaj jeszcze wysiewałam sobie niecierpka i też już ma ponczusie wsadzony, podlany. I też będzie cieszył aż do przymrozków. A teraz przejdziemy się po ogrodzie, zobaczymy, co kwitnie. Zobaczcie, deszczyk popadał. Makrochiza szczęśliwa i zadowolona, bo przędzior atakuje jak nie powiem co. Naprawdę mam dość tego przędziorka. Piękny, zdrowy listek. Deszcz popadał. To i trawa odbija. Będzie trzeba kosić. Bananki też się cieszą z deszczu. Mamuśka padła, ale wydała nam trzy tajgerki. Wsadziłam do gruntu. Jak wsadziłam do gruntu, mamusia kaput. Nie wiem, co jej tam się chciało. Tutaj mamy kapustki, które wysiewałam sama. Mają prawie metr wysokości. Jedne rosną, inne zostały zjedzone. Tutaj mamy kaliodorę. Ona stoi w donicy. W tym roku jej nie wsadzałam do gruntu. I też puściła pięknego liścia. I ciśnie, widać kolejnego. Czyli jak kwitną, hamuje wzrost. U Basio trzeba pościnać liście, dolne partie, ale zobaczcie, jak lufy kręci. A te dolne liście nam się wyłamały. Niektóre idą do ścięcia, bo pożółkły. No i wczoraj zaczął deszcz padać i grzyb się rzuca. <laughs> Żartowałam. Tutaj mamy epimedium, ale tutaj też jest dużo roślin do wycięcia, tak jak przetacznik. Przetacznika mamy do wycięcia. Nie patrzcie mi na ręce. Rękawiczkę ściągam, robiłam. I też sobie tutaj aksamitki powsadzałam.
Aksamitki pikowałam. Pikowałam, to nie jest pikowanie, to jest sadzenie, bo to już kwitnące okazy. Wykopywałam z częścią ziemi i są dużo głębiej wsadzone. One u góry również powietrzne korzonki sobie puszczą. Nawet niektóre rośliny w ogrodzie tam z tyłu się wyłożyły i ta, co leżała, dotykała ziemi, ma korzonki. A więc głębiej wsadzamy, podlewamy. No jeszcze jutro ma być chłodno, ale jak przyjdą upały, no będą nam mdlały, niestety. Ale tutaj przynajmniej uzupełniam sobie luki. Tak samo tutaj liliowce do wycięcia. I aksamitki wsadziłam. Nie wiem, co to są za aksamitki. One mają niewykształcone płatki. Taki gatunek. Chociaż tutaj widzę... Nie, tu już jest inne. Miałam mieć małe aksamitki, a wszystko metrówki. Takie wielgaśne. Tutaj maureli też już ma dwa, trzy liście do ścięcia. Żółte się porobiły. Tutaj kolokazje. Jedna tutaj jest w doniczce. O, jak trzymam, to ładniejszy kolor <laughs> mają. A ta jest w gruncie podlewana non stop. Trzymam błotko. Ale przez te zimne noce, które żeśmy mieli początkiem sierpnia, tak, było strasznie zimno, po trzy pięć stopni, no to one po prostu stały. Tutaj z boku podejdziemy. Ksantosoma, ona dopiero praktycznie zaczyna nam ruszać. Nie wiem, w tym roku mam strasznie marne egzotyki, mimo upałów, ale zimnych nocy, no i suszy. No i tak samo przędziorek. Wszędzie jest przędziorek. To ten mały pajączek. Dzień drugi, bo lało wczoraj. Dzisiaj lało, wyszłam sobie trochę porobić i znowu zaczyna lać. <laughs> Wycięłam sobie te liliowce. Tam mamy jeżóweczkę. Tutaj kwitnie nam sadziec. Tutaj mamy kupiony jak od haj. Niestety to nie jest haj. Nie wiem, czy to jest w ogóle jakaś gigantea. Tutaj mamy Comstream, czy jak to tam. Piękna, duża kępa rośnie w donicy. A tutaj mamy pierwszą gigantea. Będzie kolejny listek nam się tutaj wysuwał. Fajnie zbierają się kropelki wody. A druga jest w gruncie mniejsza. Dzisiaj jeden listek przycięłam. I ten też będzie do przycięcia, ale jeszcze niech troszeczkę soki sobie pociągnie.
Tutaj fuksja zimująca, która zimuje w donicy. Tutaj kanny jeszcze kwitną. I kolejne tutaj dają. Ostatnio mówiłam, że będę sobie zbierała nasionka z Kleopatry, ale Piotr mnie poprawił, Kleopatra nasion nie tworzy. Czyli poobrywałam sobie nasienniki, później obetnę pęd. Zapraszam na kanna w egzotycznym ogrodzie. Piotrek wszystko tłumaczy, co i jak z kannami. On to kolekcjoner kan, ma piękne okazy. Każe zbierać listki, to zbieram, Piotruś. I przekwitnięte kwiaty. Ona ma piękne liście. Tutaj zbieramy deszczówkę, udało się. I znowu nam zakwitnie Kleopatra. Koniec sierpnia, a nam męczennica dopiero dostaje pączków. Stała jak zaklęta, dopiero teraz zaczyna nam ruszać. Marakuja przekwitła, ma owoce, a ta dopiero nam tutaj się wspina po orzechu laskowym. A więc czekamy na kwiaty męczennicy. A tutaj mamy drzewko w donicy, puchawiec wspaniały. Był solidnie przycięty wiosną. Ładnie się rozgałęził. Nie mam pojęcia, gdzie ja je pochowam. On ma fajne, fajne kolce ma. Tu mam dwie rośliny. Jedna już taka solidny pień i tutaj kolejny. Fajne kolce ma jak akacja. A tutaj kalia etiopska, która będzie zimować w gruncie. Chyba że mi nornica ją zje. Ale postaram się ją solidnie nakryć, chociaż nie, nie solidnie, ale zabezpieczyć przed wodą. I ona będzie zimowała, ponieważ mam jedną wielką donicę, która kwitła w styczniu bodajże w domu. I mi ta jedna donica w domu wystarczy. Także ta będzie w gruncie. Zabezpieczę listkami i jakąś folią, żeby deszcz na nią nie padał. Tutaj mamy pink. Jak przyjechałam z wczasów, wszystkie liście były obcięte, to wypuściła sobie teraz nowe. Ten jest taki fajny, duży już. Wszystko też przędziorek atakował. Tutaj mamy Fontanessi, ale przejdziemy do innej. Tutaj mamy drugi okaz Fontanessi. Mam w trzech miejscach, ponieważ kupywałam inne odmiany, a wysyłali mi właśnie Fontanessi. Tutaj mamy mączlika. Te białe takie latające. I to też również było wszystko ścinane, wszystko zjadł mi przędziorek. A tutaj Fontanessi rosła w tamtym roku.
I przezimowała i wypuszcza. Czyli jej pęd przezimował. Pod nakryciem da radę, przezimuje, tylko mi tutaj zostawiłam piękniejszą kępę. Nornica wparowała i wszystko obgryzła. Czyli musiałabym sadzić i zostawiać w gruncie, ale pod jakimś zabezpieczeniem, żeby nornica się nie wydała, jakaś siatka albo kosze. Może spróbuję z koszykiem i będę nakrywała go z góry, żeby nornica mi po prostu nie wlazła. Tutaj jesteśmy z tyłu Maurelaska, duży. Idziemy zobaczyć, co tam jeszcze kwitnie na ogrodzie. Kwitnie jeżówka pomarańczowa, jest pierwszy rok u mnie. Nie wiem, czy da sobie radę. Nasionek pewnie jak będzie miała, to nie będzie pomarańczowej, ale zostawię i spróbuję ją wysiać. Tutaj floksiki, przekwit nam już. Tutaj hibiskus bagienny. Tamte dodatki niebieskiego to jest lobelia zimująca, rozświetla troszeczkę rabatę. I jeżówki. Jeżówki też bardzo długo cieszą. Teraz można sobie poobrywać suche i pozrywać, wysuszyć. Ja później daję jako dodatek do na cmentarz, jak robię. Także fajnie to wygląda. Można kolorem jakimś srebrnym albo złotym jeszcze to spryskać. A tu czeka mnie podwiązywanie. Tutaj ciemiężyca mi się wyłożyła, muszę ją stąd zabrać. A od deszczu powojnik barszczolistny mi się wyłożył. Ma duże liście i takiej wielkości kwiaty. Są dużo ciemniejsze, nie wiem jak to zaraz zobaczymy. Może nie, tu mamy o takie, tylko że ciut ciemniejsze. Kwitnie również jeżówka pełna, różowa, ale też ją trzeba przesadzić. Została zagłuszona przez inne kwiaty, a więc będzie miała migrację. A tutaj rywalizuje Fontanessi, bardzo ładna, duża, też kupiona jako inny gatunek, bo chciałam Black Magic i nie mogę jej dostać. Jeżeli ktoś ma, mówcie, z chęcią. I tutaj moje kapustki. Zobaczcie, jakie to są olbrzymy.
Te są uratowane, ta będzie zielona. Chyba że mi się jeszcze tutaj przebarwią. A ta tutaj nam się zaczyna przebarwiać. Fajny ma zapach, czuć kapustę. No i Fontanessi. Ta to ładna. Kolejne liście tam goni. Ma więcej słoneczka niż tamte. Czyli chyba jakoś będzie trzeba przerobić i dać się na więcej słoneczka. Tutaj haber wielkokwiatowy, który nie zawsze zawiązuje nasiona, ale poczekam, bo chcę sobie go wysiać w innym miejscu. Przeważnie ma puste. Teraz mokro, nie będę zbierać, a zanim kwitnie języczka pomarańczowa, to teraz jej czas. Piękne kwiaty, taki ciemny, żółty, praktycznie pomarańczowy. One lubią wilgotny teren i zacieniony. Gdy tylko latem, latem jeszcze mamy lato, ale gdy tylko w słoneczne dni dostaną słońca, jej liście praktycznie leżą do dołu, ale też ma ładne, duże liście przy oczkach w cieniu. Pięknie się prezentuje i bardzo dobrze zimuje. Również fajnie się wysiewa, też fajnie zawiązuje nasionka, bo to są właśnie sieweczki. Tutaj rosną pod kolejnym judaszowcem i tak jak mamuśka, również ładnie nam zakwitły. Tutaj irysek do przycięcia. Tak samo tutaj zrobił się bałagan, wycinam liliowce. Na szczęście przestało padać, a więc zabieram się do pracy, bo tutaj mam dużo wycinania. Tutaj języczka dłoniasta jakieś choroby nam dostała, ale ona przekwitła. I czy będzie miała nasionka, zobaczymy. Bo też jest piękna. No i tak jak inne języczki, do cienia. Dobra. Ja zabieram się, zobaczcie, tam stoi mój sprzęt, taczka, cała taczka liliowców. Liści, które pojadą na kompost, bo są zdrowe, nie są schorowane, czyli będzie nam się przetwarzało na ziemię. Cześć Wam.